Ech. Mm. Ciekawe, co dzisiaj na Facebooku. O, coś do mnie przyszło. Mam się spotkać za pięć minut w kafejce. W kawiarni, w sensie. No to spadam. Hmm. Coś do mnie przyszło. Mm. Spotkać za pięć minut w kafejce. Co? Mam przerwać te świetne zakupy? Tyle tu rzeczy niekupionych. No cóż, spadam. Do widzenia.
Do widzenia.
Mm, dziękuję, było przepyszne. Do widzenia.
Dzień dobry, poproszę loda.
Dobrze.
Hmm? Za pięć minut w kawiarni? Y, to ja jednak nie tego loda. Y...
Mm, a co?
Nic, do widzenia.
Do widzenia.
Hmm?
Dziwne. Hmm, trudno.
O, witaj! Cześć. No dobra, to co to za ważna informacja?
O! Hej.
O, hej! No, mów. Brakuje jednej osoby.
O, przepraszam za spóźnienie. O, cześć! Siostra!
Cześć!
Hej. Hej. No nie no. Nie wierzę. Ja też niedawno cię nie widziałam. Ja ciebie też.
O, ja was też. Dobra, mów nam szybciej.
No właśnie.
Mamy mało czasu.
Tak.
Dobrze, dobra. Więc tak. Jest taka sprawa. M- musicie znaleźć kamień, lecz ja tego nie mogę zrobić. To jest specjalny kamień i od tego zależą losy świata.
Ale jaki kamień?
Już wam wszystko mówię. Więc tak. Nie mówiłam wam tego nigdy, ale posiadam moce. Niezwykłe. Dlatego nie mogę tego zrobić. Dam wam teraz mapę. Yy, I pójdziecie, pójdziecie yy, tam, żeby znaleźć ten kamień filozoficzny. Jest bardzo ważny. Yy, no dobra.
Proszę, tutaj jest ta mapa.
Mm, okej, dzięki. Trochę dziwna. Rozwijmy ją. Czekaj. Pomożesz mi?
Tak.
Nie chodziło mi o ciebie, ale dobrze. Jedyny kulturalny człowiek w tym miejscu.
Och, jestem taki śpiący.
Dobra, yy, czyli tak, my jesteśmy tutaj,
Tak, właśnie tak.
a tam, gdzie jest ten X,
Czyli ten kamień, tak.
a tam, gdzie jest ten X, jest ten kamień, tak?
Tak, właśnie tak. Musicie go znaleźć, lecz to nie będzie proste. Dlatego mam dla was parę rzeczy, które wam się przydadzą.
A jakie na przykład?
Ym, magiczny pył, żebyście mogli latać.
Ale skoro ma- możemy latać, no to...
Yy, ale możecie latać tylko w sytuacjach, yy, znaczy takich, wiecie, takich strasznych,
Aha. A co, tam będzie niebezpiecznie?
niebezpiecznych.
A czemu to jest takie coś szare?
To jest tunel grozy. Tam jest bardzo niebezpiecznie.
Aha.
Są widma i wszystko, tam jest horror.
Aha, aha, aha.
Dlatego y, potrzebne będzie wam coś do latania.
Aha.
Dam wam też spray niewidzialności.
Aha, okej. On tak teraz. Hm. Ale co on tak teraz? No, on tak teraz mówi i mówi i mówi, a... Wiesz co, ty tak teraz mówisz i mówisz, a co jak nas ktoś podsłuchuje?
Yy,
Wydaje mi się, że ten kelner nas podsłuchiwał. Jest jakiś podejrzany. No. Gdzieś cię stał za nami.
no, nieważne. I tak będzie dużo niebezpieczeństw, to najmniejszy z naszych kłopotów. Wyruszajcie jak najszybciej, yy, najlepiej jutro rano, ale bardzo wcześnie. Ja już muszę lecieć, pa.
E, no pa.
Pa. Zaczekaj, nie dałeś nam tych rzeczy.
No właśnie.
Zniknął. No dobra, co ty myślicie? Nie robi nam jakiegoś żartu czy coś?
Mm. Według mnie nie, miał dość poważny wyraz twarzy. Według mnie też. Ja tam idę. Ja też. A musimy się trzymać razem, skoro tak on chciał.
No dobra, no to co robimy?
Ym, ja mam propozycję. Może przyjdziecie do mnie na noc?
Dobra, to świetny pomysł.
Z wielką chęcią. Przynajmniej się nie zgubimy i będziemy mieli pewność, że wszyscy będziemy w tym samym czasie. No właśnie.
Tylko mamy problem. Nie dał nam tych rzeczy. No trudno.
No trudno, jakoś sobie poradzimy. To chodźcie.
Weźmy mapę.
A no właśnie, mapa. Mapę się nie zwijajmy, po prostu takiego weźmy. Okej.
<laughs> Nie wiedzą, że ja ich podsłuchiwałam. Może mnie podejrzewali, ale w końcu nie są pewni. Teraz ja znajdę kamień filozofów. I moja paczka będzie najsilniejsza na świecie. <laughs> Ech. Chodźcie. Lecę.
Masz duży pokój.
No, dzięki. Mm. Yy, to tak, ja śpię tu, a ty możesz spać tu, w tym łóżku, a ty musisz spać na podłodze. Chyba że on się z tobą zamieni, bo mi to jest obojętne, gdzie ktoś śpi.
Y, Jasne, ja się z tobą zamienię, proszę.
O, dzięki, miły jesteś. Jakoś sobie tutaj poukładam, bo wiadro mi nachodzi na łóżko, ten króliczek. A tak, no tak, ach. Spoko, no to sobie leż, a my pójdziemy tam do siebie spać.
Dobranoc.
Dobranoc. Hmm. Wstawiajcie śpiochy.
O.
No dobra, nie mam tych rzeczy, ale jakoś sobie poradzimy. No. Co, ruszamy?
No, musimy jakoś zacząć. I nie wiemy za bardzo gdzie. Spójrzmy na mapę.
No.
Yy, dobra, według mapy musimy zacząć właśnie tutaj.
No tak, to jesteśmy my.
Tak.
A to jest ta droga.
Dobra, czyli idziemy na zachód.
Mm. Nie na wschód.
Tak?
To jest północ, tu południe, tutaj wschód, a tutaj zachód. Czyli musimy iść na wschód. Na północny wschód.
Yy, okej.
Bo tutaj mamy widać jakiś las, to jest jakieś jeziorko, a tutaj jest jakiś ten właśnie tunel grozy, czy coś takiego. No dobra, to mapa nam już nie jest potrzebna.
Ale weźmy ją na wszelki wypadek.
Tak, ale będzie ciężko nam ją jechać całą drogę, będzie nam tylko ciążyła. A będziemy w tej sytuacji, to nie uciekniemy tak szybko z mapą.
Dobra, na razie zjedzmy może coś, żeby nabrać sił.
No dobra, poczekaj chwilę, zaraz zawołam lokaja, to nam coś przyniesie.
Masz lokaja?
No tak, nazywa się Vincent. Vincent, przynieś nam coś do jedzenia! Tak jest, proszę pani. Już się robi, proszę pani. Dzisiaj są tylko sardynki, niestety przepraszam, ale nie było nic innego. Do widzenia. No dobra, jakieś wiadro.
Och, to ja odniosę. No, chodź. Dobra, to jemy. Jak się podzielimy jedną puszką sardynek? Mm, ja biorę tamtą środkową, no to ja biorę tą. Akurat są trzy sardynki, to dla każdego po jednej.
Okej, bardzo się tym nie najadłem, no ale dobra, idziemy.
No cóż, nie ma nic więcej. Przesunę to, to coś tutaj. E, czekajcie. Okej, jesteśmy chyba na miejscu. Ej, spójrz, tam jest chyba jakiś znak. Chodź. Ja się chowam tu. Ty idź tam dalej. Albo nie, ja pójdę tu. Uwaga, teraz nas, teraz nas nie zobaczą. Nie. A no, faktycznie jednak nie. To teraz wtedy mieliśmy iść chyba tamtędy. Tam będzie chyba dobrze. Tak, tam chyba widzę jakiś drogowskaz. No widzisz, mówiłam gdzieś jak tam jakiś znak. A ty co o tym sądzisz?
Yy, wydaje mi się, że tak. Chodźmy.
Ale jakiś... Jaki piękny las. Dobra, nieważne. Idziemy. No. Ale oni głupi. Nawet nas nie zauważyli. Możesz wyjść.
No.
Będziemy mieli kamień filozofów szybciej niż oni.
Mam nadzieję.
Musimy.
Chodźmy, bo nam uciekną.
Czeka nas jeszcze reszta naszych wspólników. No ale w sumie fakt, musimy lecieć. Chodź. Już idę. Może to jest bijemy obóz?
Tak, już się robi ciemno.
Tak, to dobry pomysł. To kładźmy się spać. No, tylko że nie mam żadnego prowiantu. Wiesz, ja pójdę rano, bo ja jestem ranny ptaszek, to znajdę coś dla nas. Okej. Okay. Tam niedaleko, tam niedaleko widziałam jakieś marchewki, to je wezmę. Okej. To chodźmy spać. Ech. Chodź, chyba już śpią. Ale oni są głupi.
No. Jeszcze jak?
A zresztą nawet nie zauważyli, że my za nimi idziemy.
No. Dobra.
Też mi coś. To jest jak dobre dziecko Izaka. Musimy się gdzieś niedaleko osiedlić. Chodźmy trochę przed nimi i pójdźmy kawałek dalej.
No.
Wstawajcie! Mm.
Mm, co?
Już jest ranek, musimy ruszać dalszą drogę. Macie tutaj trochę marchewek.
Dzięki. A ty?
Nie, ja tylko gryznę z siostrą. Dobra. No. Ogryzki można już wyrzucić. No to chodźmy dalej. No, nie mamy żadnego prowiantu ani nic. No to jak my sobie poradzimy w takim dalekim miejscu? Niedaleko ma być ten niebezpieczny punkt, o którym on mówił. Nie wiem, czy to będzie tunel, bo mógł, wiesz, trochę przegiąć, ale niedaleko ma być ten niebezpieczny punkt, czy coś takiego.
Tak.
To lepiej może uważajmy. Mhm.
No. Trzeba ruszać, nie mamy dużo czasu.
No w sumie fakt. No chodźmy. Niebezpieczny punkt. Hej, chodź tutaj.
E, co, co, tak jestem.
Musimy nasłać kilkoro z naszych, żeby ich zaatakowali.
Y,
Przy niebezpiecznym punkcie. Wtedy będziemy mieli większą pewność, że nie przeżyją, wiesz, skoro nasi bracia to skontrolują.
tak, tak, przy tym niebezpiecznym punkcie możemy jeszcze się przespać.
Nie, nie możemy. Oni już poszli, my też musimy iść.
No dobra, chodźmy.
Musimy dotrzeć do kamienia filozofów pierwsi.
No szybciej.
Pośpiesz się. Czuję się, jakbyśmy się kręcili w kółko. Ja też.
Ja też.
No, ale jednak nie, coś tutaj się różni. Zapach, wiesz, mamy czuł nos. To fakt. Ale mam złe przeczucia. Ja też.
Ja też.
Yy.
E, dan, dan!
O, o, czemu tylko ja na tym cierpiałam? A, co tu się dzieje? Nie mam tego pojęcia.
Będziemy mieli pierwsi ten kamień.
<laughs> Nie macie z nami szans, nas jest czworo. Wiejmy w tył! <laughs> A.
Nie, nie uciekniecie już.
No właśnie. My musimy tam dojść. Myślisz, że ja tego nie wiem? Coś wykombinujemy. <laughs> Hej, chłopcy.